Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Czy można zrozumieć drugiego człowieka? Czy można powiedzieć, tak, wiem, co przeżywasz, całkowicie Cię rozumiem? No myślę, że nie do końca, ponieważ nikt nie jest w naszych butach i nikt nie ma naszych doświadczeń, i nikt nie ma naszych przekonań, i nikt nie ma naszej sytuacji, która nas dotyka. Owszem, sytuacje mogą być podobne, ale tak właściwie w stu procentach ciebie nie jest w stanie nikt zrozumieć, bo każdy z nas ma inne wychowanie, inne wykształcenie, inne doświadczenia życiowe, inną rodzinę, inne sytuacje, inne przekonania w głowie. I każdy z nas do danej sytuacji będzie podchodził inaczej. Owszem, my możemy mieć podobne sytuacje życiowe. I wtedy mówimy, wiem, co czujesz, bo ja też tak czułem. Gdy straciłem pracę, gdy się rozwodziłem, gdy brałem ślub, czy to będą dobre, czy złe odczucia. I w takich sytuacjach my szukamy osób, które będą nam, nas rozumiały. Czyli bardziej jest mi w stanie pomóc osoba, która sama tego doświadczyła, sama jest przykładem tego, niż ktoś, kto będzie mówił tylko z teorii. Na przykład osoba, która się odchudza, schudła trzydzieści kilo i ona będzie uczyła z własnego doświadczenia innych, jak to zrobić. Osoba, która doświadczyła przemocy domowej, ona będzie bardziej wiarygodna dla tych, którzy tej przemocy doświadczają, niż osoba, która nigdy nie doświadczyła przemocy i uczy kogoś, co z tą przemocą zrobić. Osoba, która wyszła z alkoholizmu, będzie lepszym nauczycielem, aniżeli ta osoba, która uczy nas, jak teoretycznie z tego alkoholizmu wyjść. Dlaczego? Ponieważ ona ma podobne przeżycia i mamy z nią większe pole wspólnego odczuwania.
Ale tak właściwie, jak spojrzymy na to, to nikt do końca nie jest nas w stanie zrozumieć. Ale czy my tego zrozumienia chcemy? My bardzo często nie potrzebujemy zrozumienia. My potrzebujemy, żeby ktoś nas wysłuchał i by ktoś empatycznie wszedł w naszą sytuację. I tego Wam życzę, żeby mieć jak najwięcej takich ludzi, którzy być może Cię nie będą rozumieli, ale będą z Tobą i będą Cię wspierać i będą Ci pomagać. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.